Kończę ten dzień z poczuciem spokoju i ulgi. Wiem, że każdy dzień, nawet ten trudny, jest częścią mojej drogi i przynosi mi cenne lekcje. Pomagają mi one rozwijać się i stawać się coraz silniejszą osobą. Dzisiaj dałam z siebie wszystko. Radziłam sobie z trudną sytuacją najlepiej, jak potrafiłam. Zrobiłam wszystko, co było w mojej mocy, aby sprostać wyzwaniom, które napotkałam. Jestem dumna z siebie za wysiłek, który włożyłam i za determinację, którą okazałam. Nawet jeśli nie wszystko poszło idealnie, wiem, że zrobiłam wszystko, co mogłam i to jest wystarczające. Ja jestem wystarczająca. Odpuszczam wszelkie negatywne emocje, które mogły się nagromadzić w ciągu dnia. Pozwalam sobie na uwolnienie stresu i napięcia. Z każdym wydechem czuję, jak opuszczają mnie wszelkie troski i niepokoje. Z każdym wdechem wypełniam się głębokim spokojem i wdzięcznością za możliwość nauki i wzrostu. Wiem, że konflikty i trudne sytuacje są naturalną częścią życia. Wiem, że potrafię radzić sobie z nimi w sposób spokojny i zrównoważony. Ja jestem spokojna i zrównoważona. Ufam, że jutro przyniesie nowe możliwości i szanse na poprawę. Jestem gotowa stawić czoła przyszłym wyzwaniom z odwagą i pewnością siebie. Jestem odważna. Jestem pewna siebie. Jestem silna. Skupiam się na pozytywnych aspektach mojego dnia i doceniam małe sukcesy, które osiągnęłam. Każda drobna radość i każdy moment spokoju są dla mnie źródłem siły i inspiracji. Wiem, że nawet w najtrudniejszych chwilach jestem w stanie znaleźć coś pozytywnego i wartościowego.
Pozwalam sobie na pełen relaks i regenerację. Mój umysł i ciało zasługują na odpoczynek. Wiem, że dbanie o siebie jest kluczem do utrzymania zdrowia i równowagi. Dziś wieczorem poświęcam czas na to, co sprawia mi radość i przyjemność. Wiem, że jestem w stanie przezwyciężyć wszelkie trudności. Moja wewnętrzna siła i determinacja są niewyczerpane. Każdy dzień jest nową szansą na budowanie lepszej przyszłości. Wiem, że jestem w stanie tworzyć życie pełne harmonii, spokoju i satysfakcji. Jestem wdzięczna za to, co mam i za wszystko, czego doświadczam. Każda chwila kształtuje mnie i pozwala mi stawać się lepszą wersją siebie. Z ufnością patrzę w przyszłość i wiem, że jestem na właściwej drodze.